Grupa Janssenów. Już powoli przygotowuję je do łączenia w pary, czyli linia Jongemerks, Oudemerks, Velo 019. Gołębie w kapitalnym zdrowiu, a to dzięki właściwemu karmieniu i odpowiednią opieką, czyli higiena, przestronne, funkcjonalne gołębniki i te gołębie linii Janssen są przygotowane do hodowli. One się wywodzą od Gerda van Houtena. Są to gołębie wybitne, które wielokrotnie zdobywały czołowe nagrody. Czy czyściutka linia Janssen Arendonk u Ryszarda. Można sobie kupić na wiosnę młode gołębie w cenie 500 zł sztuka, no i ostro nimi lotować.